Witajcie agenci, z tej strony spichris. W tym odcinku mój build pod miny. Miny kasetowe konkretnie rzecz biorąc. Wspomagam się tu akurat ulem, ale nie tylko. Zależy od sytuacji, przełączam się na różne inne umiejętności. Mogą być to przylepne bomby, może być to wieżyczka. Zależy po prostu od sytuacji, co jest na dany moment wymagane. Bardzo fajna rzecz, że te po prostu umiejętności podczas walki można sobie spokojnie przełączyć, nie ma z tym problemu. I teraz tak, jeżeli chodzi o podstawę tego buildu, to jest tutaj na chwilę obecną zestaw Hardwire. Mam 4 elementy tego setu, prócz plecaka i klaty. Co mi to daje? Za dwie sztuki mam już przyspieszenie umiejętności, za 3 wzrastają mi tutaj obrażenia o 15% oraz ewentualnie naprawa o 15%. Przy 4 pojawia się możliwość resetowania skilli używaniem lub dezaktywacją drugiego skilla. Jak to działa, zaraz pokażę. Oczywiście tutaj, ponieważ staram się tutaj jak najczęściej tego używać, żeby mi się to resetowało i tak dalej, nie muszę jakoś mocno iść w czas odnowienia umiejętności, więc inwestuję tutaj w obrażenia od umiejętności. Wspomagam się przy okazji tutaj jeszcze też przyspieszeniem delikatnie modami. Oczywiście jeżeli macie inne mody, można tutaj sobie zamienić. Nie musi być to przyspieszenie, może być to naprawa, jeżeli na przykład idziecie w healera, to już tylko tak naprawdę w tym momencie wasza decyzja. Natomiast jeżeli chodzi o ten build pod kulki, pod tak przysłowiowo zwane oczywiście i chyba przez wszystkich tak rozpoznawane, to ja tutaj akurat poszedłem właśnie nie w naprawę, no bo nie jest mi tak naprawdę potrzebna, tylko w przyspieszenie. Jeżeli ktoś idzie w healera, od razu powiem, że może być to wymagane, może być potrzebne, no to wtedy wkładacie tutaj mody na naprawę umiejętnościami i od razu podpowiem, że jeżeli chodzi o tę naprawa kreseczka umiejętności, to nie chodzi o to, że naprawiamy sobie swoje umiejętności, tylko że rośnie nam naprawa naszego pancerza i sojuszników. Tutaj można powiedzieć zamiennie, tak, czy błędnie mówimy, że leczymy. Tak naprawdę naprawiamy swój pancerz, czy tutaj pod V, jak mamy standardowo naprawę, nie leczenie, tylko naprawę, czy umiejętnościami, to przede wszystkim naprawiamy sobie pancerz. Są jakieś talenty, które tam życie, chociaż nie wiem, kurde, czy akurat w tym momencie na pewno. Wcześniej były talenty, które potrafiły podciągać życie, a właściwie zdrowie, konkretnie rzecz biorąc, jak już tak chcemy się konkretnie trzymać tutaj terminologii gry, zdrowie. Natomiast cała reszta tutaj tych rzeczy, jeżeli chodzi o umiejętności, naprawia nasz pancerz. Potocznie mówimy, że leczy, oczywiście, ale chodzi o tutaj tą naprawę.
Trochę odbiegłem od tematu, przepraszam. I oczywiście tutaj cztery części, akurat maska, rękawice, kabura i nakolenniki. Tam, gdzie się dało, oczywiście powkładane mody. Jeżeli chodzi o tutaj te dwie rzeczy, tutaj akurat trafiła mi się całkiem niezła wywerna. Dodaję obrażenia od umiejętności. Tutaj mam Alpsa, który akurat daje naprawę do umiejętności, ale akurat jeśli chodzi o plecak, nie trafiłem ciekawszego, więc się nie sugerujcie, że to się musi być Alps z naprawą umiejętności. Wrzucajcie, co tam macie lepszego. Akurat mi tak się po prostu tutaj trafił taki element wyposażenia i tak go sobie akurat zostawiłem. To jest chyba najgorszy akurat element, który posiadam do wymiany. No, przy najbliższej okazji, jeśli tylko coś lepszego sobie wykraftuję lub trafię. Jeżeli chodzi o talenty, których tutaj używam, to na klacie mam talent zdolny. Zabójstwa przy użyciu umiejętności zapewniają 25% szansy na zresetowanie aktywnych odnowień umiejętności. Bardzo fajna rzecz, dosyć często działa. Jak uda mi się ukatrupić jakiegoś typa umiejętnością, to resetuje mi od razu aktywne umiejętności. Bardzo fajne, często to wchodzi na 25%, tak, także dosyć sporo tych przeciwników, zwłaszcza tych czerwonych, jeżeli atakujemy kulkami, to duża szansa, że kilku ich zabijemy i zresetuje się. Na plecaku mam taki nowy, można powiedzieć, talent, połączone uzbrojenie. Trafienie przeciwnika zwiększa ogólne obrażenia od umiejętności o 25% na 3 sekundy. Zauważcie, że wymagane jest tu tylko trafienie przeciwnika. Nie muszę go zabić, nie muszę trafić w jakąś określoną część ciała, po prostu trafić. Ale podkreślam, że trafić z broni. Czyli muszę takiego przeciwnika ostrzelać, żeby mi to weszło na 3 sekundy. Kolejne trafienia po prostu resetują, od nowa to leci, więc naprawdę fajny bonus. Zwłaszcza, że możemy sobie spokojnie za osłonę na przykład strzelać, nie wychylając się, nie celując, po prostu tylko gdzieś tam kogoś trafiając. Dostajemy 25% obrażeń od umiejętności na 3 sekundy. Naprawdę niezły bonus. Dodatkowo, jeżeli chodzi o broń, to używam, jak zauważyliście, kolca. Nie mam akurat ulepszonej wersji tego kolca. Jakby się trafiło, to chętnie bym gdzieś tam przygarnął, bo same obrażenia od broni są przy tym buildzie, można powiedzieć, na jakiś tam sposób pomijalne. Najbardziej bazujemy na tym, co uda nam się tutaj wycisnąć z obrażeń, z umiejętności. Jak oczywiście trafi się fajna broń, to przygarniamy i używamy, zawsze jakiś tam dodatkowy bonus, ale najfajniejszy tutaj jest akurat ten talent kolec. Trafienia w głowę zapewniają 20% do obrażeń od umiejętności na 8 sekund. Co prawda musimy tutaj trafić konkretnie już w głowę, ale daje nam to na 8 sekund i dodatkowe 20%. Czyli tutaj mamy, przynajmniej ja mam w tej chwili, Połączone uzbrojenie 25% dodatkowe i kolec, jeśli trafię w głowę, dodatkowe 20% na 8 sekund. Nie jest to trudne, żeby tam tego przeciwnika gdzieś tam przypadkiem pasnąć. 8 sekund to jest dość długi czas, żeby z tego skorzystać. Ile mi się na chwilę obecną udało tutaj wyciągnąć tych obrażeń? Bo to częste pytanie, ile masz obrażeń na kulkach? No to już pokazuję. Jeżeli chodzi o tą moją minę, na chwilę obecną 2 143 000 obrażeń. Zdrowie dosyć sporo, odnawianie 30 sekund, ale to nie jest najistotniejsze akurat w tym przypadku. Obszar działania eksplozji co prawda tylko 2 metry, ale i tak daje radę. Szósty poziom, oczywiście tutaj na maksa wyciągnięte i 10 min, więc tutaj mogę naprawdę spory obszar pokryć tymi minami, zadają naprawdę sporo, sporo obrażeń. Zresztą przy tym buildzie pod obrażenia każda z tych umiejętności zadaje sporo obrażeń, tak jak na przykład używam tutaj powiedzmy ula żądło. Zobaczcie, że obrażenia od niego to są na chwilę obecną 864 tysiące bez bonusów. Czas trwania aż 50 sekund, zasięg 10 metrów, 18 ładunków. Pewnie zastanawiacie się, jakich używam tutaj modów. Takich, jakie wpadną w łapy, <laughs> aby tylko dawały więcej, czy więcej jakichś właśnie efektów, czy więcej obrażeń, czy więcej amunicji. Tego wszystkiego staramy się używać. I teraz zobaczcie, jeżeli rzucę ul standardowo, mogłem przełączyć stopień trudności. Momencik dosłownie. No to nie będzie za bardzo widać, bo będzie po prostu ginęło na momencie. Ok. I teraz tak. Zobaczcie, po ile bije i jak wchodzą obrażenia od krwawienia, tak? Czyli standardowo mamy tam około 800 tysięcy, tak? Natomiast zaraz tutaj postaram się to odpalić. Mogę zresztą kulki rzucić, zresetuję mi tu ładnie. Tadadam. <laughs> O, może nie wszystkie niestety. Dobra. Jeszcze raz. Odnowione. I teraz trafienie w głowę, trafienie w ciało. Postaram się to utrzymać. Zobaczcie, co się teraz dzieje. 1 200 000 tam gdzieś siadło. Z tego, co zdążyłem przyuważyć, więc spory boost do obrażeń, jeżeli posiadamy aktywne te dwa talenty. Naprawdę nie ciężko to utrzymać. Mam to na obydwu broniach. Przydaje się, pomaga. Tak wygląda mój build w teorii. A jak to się sprawdza w praktyce, to pokażę Wam może na jakiejś misji z poziomem wymagającym. Pogoda nie dopisuje, ale proszę bardzo, mamy trzech przeciwników, dwóch czerwonych, jeden fioletowy. Zacznę może od min.
Ostrzeliwuję przeciwnika. Zobaczcie, jakie ładne cyferki się pokazują. Zresetowało mi przy okazji. Rzucam kolejne. Znowu staram się ostrzelać tego przeciwnika. A ten mi akurat zwiał, więc stawiam sobie ul. Zobaczcie. Ładnie to wchodzi. Naprawdę ostro kosi. I teraz rzecz, którą miałem wam jeszcze tutaj właśnie zaprezentować, jeśli chodzi o miny. Nie tylko trafię jakiegoś przeciwnika, bo o tym niestety zapomniałem, żeby wam pokazać, o co chodzi z tym resetowaniem. Zauważcie, rzucam tutaj te miny. Nabijam sobie bonus, eksplozja. Akurat znowu mi się zresetowały. Ponowny reset, znowu mogę je rzucić. Czekam na moment, aż nie będę. O właśnie. I zobaczcie, wszedł mi cooldown, więc rzucam sobie ul, ciach, zresetowane, tak? Ul mogę sobie zamiast resetować, mogę go sobie podnieść. I teraz po 20 sekundach, jeżeli go nie użyję i odczekam sobie, rzucę sobie kulki, znowu siadł mi na nich cooldown. Zastanawiam się tylko, czy 20 sekund na pewno minęło. O, powiedz, spróbujemy. Rzucamy i jest, siadło. Zobaczcie. Ul zresetował mi znowu kuleczki. Rzucam kuleczki. Jeżeli teraz zlikwiduję ten ul całkowicie... A, za wcześnie to zrobiłem. Też by mi zresetowało, tylko musi minąć te 20 sekund. Rzućmy tu sobie, żeby mi pomógł od razu. I automatycznie znowu zresetował mi miny. Ponownie rzucenie. Znowu się zresetowały. Znowu rzucenie. I tak cały czas. Oczywiście, jeśli mogę, to staram się trafić tych przeciwników, żeby nabijać sobie tutaj bonusy z talentów. Zdecydowanie to pomaga. Rzucę sobie, zresetuję mi, odpalę, sobie z powrotem podniosę. Zamiast ula oczywiście można używać innych umiejętności. Działa to na tej samej zasadzie. Hop.
I po przeciwniku. Jeżeli chodzi o ten build pod miny, sprawdza się dokładnie tak samo dobrze jak i przed dodatkiem. Problemy pojawiają się na wyższych poziomach, ale to nie dlatego, że ten build jest słaby, czy coś w tym stylu, czy zadaje za mało obrażeń, ale dlatego, że zlikwidowano przede wszystkim też możliwość wspomagania się tutaj obrażeniami od elit. Nie mamy już tego bonusu, więc tutaj te obrażenia z automatu poleciały wszystkim w dół, nie tylko po tym build. I resetujemy sobie ulem. Kolejna partia. Podnosimy. Rygniemy mu tam ul. Zresetowało oczywiście z automatu miny. Zobaczmy, czy go sięgną. Tego sięgnął na pewno. Tamtemu się niestety udało. I tak to właśnie wygląda. Build naprawdę prosty do złożenia. Jeżeli nie wydropiliście przedmiotów, część można oczywiście wykraftować. Trzeba oczywiście mieć też troszeczkę tutaj przy tym szczęścia. Zacznę może sobie od ula na spokojnie. To jest całkiem nieźle kosi. Doprawię minami. Zresetowało mi miny. Ul mogę sobie podnieść. I lecimy dalej. Ponownie miny. Razem nie uda mi się żadnego przeciwnika tutaj chyba trafić. Od razu mi zresetowało z talentu. Bardzo fajnie. I idziemy dalej.
Mendoza's last known position. The shade node should be close.
No cóż, mam nadzieję, że film się spodoba, że spodoba się w ogóle ten build pod te miny, że będziecie z niego korzystać i używać. Jest naprawdę prosty do zrobienia, łatwy w obsłudze, że się tak wyrażę, skuteczny, co najważniejsze, bardzo skuteczny. A jeżeli zaczynają się problemy, to podczas walki możemy sobie szybko tą umiejętność zmienić na coś innego. Na przykład wyrzutnię chemiczną leczącą. Nie ma problemu.
Zobaczcie, jaki ma obszar działania, leczy naprawdę na potęgę. Możemy szybciutko sobie, jeżeli towarzysze padli na przykład, to szybciutko możemy ten ul sobie przerzucić na ożywiacza przy maksymalnym poziomie tutaj talent, umiejętności, przepraszam, nie talentów, przy maksymalnym, jeszcze odnawianie niestety, naprawdę ostro dają tutaj, zarówno te ożywianie, leczenie, obrażenia i tak dalej. To wszystko możemy sobie w locie przełączać i używać praktycznie na bieżąco. Oczywiście jeśli nie jest akurat, tak jak tutaj w tym przypadku miałem przez chwilę na cooldownie, już zaraz powinno się udać, proszę bardzo. I przełączyliśmy ożywiacz 7 w tej chwili ładunkami, tak? Potrzebny nam impuls, bo jest dużo jakichś dronów lata. Ciach, poszło. Nie ma problemu. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeżeli tak, łapa w górę. Jeżeli chcecie więcej takich filmów, oczywiście subskrybujcie. A jeżeli możecie, to wspierajcie kanał. Czy tu przyciskiem wspieraj pod filmem, czy ewentualnie przez Patronite'a. Za wszystko bardzo dziękuję. Do usłyszenia.